Nie możemy historii dzielić na gorszą i lepszą. Jeżeli chcemy, żeby nasze pomniki czy nasze cmentarze, tak jak na przykład cmentarz Orląt Lwowskich, został uszanowany, musimy również uszanować kulturę innych narodów, prawda? Jeżeli chcemy wymagać, żeby te cmentarze na terenach, które były polskimi terenami, były szanowane, sami też uważam, że powinniśmy zacząć od siebie i uszanować to.
Warto odkrywać taką historię?
Myślę, że historia jest uniwersalna i każdą historię warto odkrywać.
To jest jeden z pomników, który stawiano ofiarom I wojny światowej. No, mieszkańcy, którzy zginęli w danej wiosce, to była duża strata, mężczyźni szczególnie, bo to sami mężczyźni praktycznie, i którzy zginęli, to żeby ich uczcić, wioski stawiały pomniki tego typu. No i ten akurat został, nie uległ zniszczeniu, tylko został zakopany. No i dzisiaj udało go odnaleźć, tak? W końcu nasze pokolenie jest gotowe do pamiętania tej historii.
Pomnika nie udałoby się wydostać, gdyby nie dźwig użyczony przez firmę, która takie inicjatywy chętnie wspiera. Bo zanim taka akcja dojdzie do skutku, trzeba przejść niełatwą drogę.
Przede wszystkim są to pozwolenia. Pozwolenia pana konserwatora, dzięki któremu możemy prowadzić takie akcje, i pozwolenia zawsze właściciela gruntu. W tym przypadku właścicielem gruntu jest parafia rzymskokatolicka w Lekowie, od której uzyskaliśmy pozwolenie na przeprowadzenie tej akcji. Później jest kwestia logistyki, czyli oszacowania sprzętu, który jest potrzebny, zdobycia tego sprzętu. Dzięki firmom staramy się w miarę jak najniższe koszty ponosić. Te firmy są o tyle wspaniałomyślne, że użyczają nam tego sprzętu. No a dalej no to już jest kwestia zebrania ekipy ludzi, którzy chcą to zrobić.
Mimo upływu czasu postument z Lekowa zachował się w bardzo dobrym stanie. Po wyczyszczeniu go bez problemu będzie można odczytać nazwiska wyryte w tablicy. Kotwica na dnie Bałtyku leżała ponad 300 lat, nic więc dziwnego, że do połowy była zakopana. Do jej wyciągnięcia potrzebne były specjalne poduszki.
O której będziecie mieli ją na powierzchni? Worki wyszły w tym momencie, tak? Powtórz.
Worki wyszły w tym momencie, podpływam, będę widział, czy kotwica już się unosi.
No to czekamy na was. Powodzenia, bez odbioru.
Kiedy płetwonurkowie z Trytonu próbowali odkopać kotwicę, na brzegu czekali członkowie Fundacji Strażnicy Historii, którzy koordynowali całą akcję. To, że eksponat będzie ozdobą Kołobrzegu, to głównie ich zasługa.
Po wyciągnięciu kotwica trafi do zbiornika ze słoną wodą. Będzie ona podlegała konserwacji.